Już od czasów starożytnych oceany i morza były miejscami, w których działy się dziwne rzeczy. Żeglarze opowiadali o niezwykłych i niewyjaśnionych wydarzeniach oraz spotkaniach z dziwnymi bestiami. W XVI i XVII wieku na wielu mapach artyści umieszczali morskie potwory. Jaki był tego cel? Czy oceany zamieszkiwały wówczas niezwykłe i baśniowe stworzenia? Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów. A więc wielkie dzięki i witam. Morskie potwory to motyw często pojawiający się na średniowiecznych i renesansowych europejskich mapach. Są one pełne walczących na falach uzębionych bestii, węży morskich oplatających okręty, pięknych syren oraz szerokiego katalogu chimer. Na mapie Skandynawii autorstwa Abrahama Orteliusa z 1573 roku pochodzącej z dzieła Theatrum Orbis Terrarum widać ichtiocentaura grającego na skrzypcach. Morze otaczające Skandynawię ukazywało żaglowce i tego tradycyjnie uznawanego za pokojowego ichtiozaura, co może sugerować bezpieczną przeprawę. Inna mapa Abrahama Orteliusa z 1590 roku, przedstawiająca Islandię, również wypełniona jest morskimi potworami różnego rodzaju. Na mapie Carta Martina z 1539 roku autorstwa Olausa Magnusa na Morzu Północnym przedstawiono świnię morską, którą porównywano do heretyków wypaczających prawdę i żyjących jak świnie. Na tej samej mapie zaprezentowano dwa stworzenia z ogromnymi zębami, które atakują statek, zaś żeglarze próbują je odstraszyć, rzucając beczkami i grając na trąbce. Polipus, co oznacza stworzenie o wielu nogach, był używany do opisu wielu zwierząt, od homara przez stonogę po ośmiornicę. Na mapie Carta Marina znajduje się znacznie więcej potworów. Co ciekawe, większość z nich umiejscowiona została pomiędzy Półwyspem Skandynawskim a Islandią. Wygląda więc na to, iż miejsce to było swego rodzaju skupiskiem potworów. Na mapie Pierre de Selliera z 1550 roku, przedstawiającej południowy ocean, widać syrenę podziwiającą swoje oblicze w lustrze. Na mapie świata o nazwie Nova Totius Terrarum Orbis Geographica ac Hydrographic Tabula jakiegoś rodzaju potwór żywi się czymś na Oceanie Indyjskim. Mapa została opublikowana po raz pierwszy w 1606 roku podczas Złotego Wieku kartografii holenderskiej. Na mapie świata Paolo Forlaniego z 1560 roku również zaobserwować można bardzo dużo morskich potworów. Na mapie Hendrika Hondiusa America Noviter Delineata, wydanej w 1638 roku, zaobserwować można potwora u wybrzeży Argentyny. Potwór ten podobny jest do ichtiozaura. Co ciekawe, w części kontynentalnej widać hiszpańskich odkrywców, Argentyńczyków oraz zwierzę, które wygląda jak małpa. Dla osoby z XVII wieku widzącej ową mapę Wszystkie te stworzenia wyglądały równie realnie. Na mapie Africae Nova Tabula autorstwa Jodocusa Hondiusa z 1640 roku można zauważyć potwora atakującego statek. Podobny motyw można zobaczyć na mapie Americae Sive Quartae Orbis Partis Nova et Exactissima Descriptio pochodzącej z 1562 roku. Jej autor Diego Gutierrez również przedstawił dwa morskie potwory atakujące statek. Czym więc były owe potwory? Czy były to realnie istniejące morskie bestie, czy też ich umieszczenie na mapach znaczyło coś zupełnie innego? W głównym nurcie naukowym już od I wieku naszej ery funkcjonowała teoria, zgodnie z którą każde zwierzę lądowe ma swojego odpowiednika w oceanie. Autorem tej koncepcji umieszczonej w historii naturalnej był Pliniusz Starszy. Uważano na przykład, iż istnieją psy morskie, lwy morskie czy świnie morskie. Niektóre z nich to współczesne nazwy prawdziwych zwierząt, ale średniowieczne wyobrażenia były dosłownymi hybrydami ryby ze znanymi zwierzętami lądowymi. W okresie średniowiecza i renesansu ludzie nie wiedzieli zbytnio, jak wygląda świat. Większość ich wiedzy pochodziła z folkloru oraz Biblii. W takim świecie potwory mogły być bardzo realne. Zamiast pozwolić, by na mapach zawierać pustą przestrzeń w miejscach, do których nie dotarli odkrywcy, kartografowie rysowali przerażające potwory. Stanowiły one graficzne sygnały, że nie mają pojęcia, co naprawdę tam jest i że ten obszar może być niebezpieczny. Kartografowie nie tylko rysowali potwory na marginesach i przedstawiali je w zabawowej formie, by oczarować widza. Uczyli odbiorców o tym, co można znaleźć w morzu. Większość zdobionych map nie służyła do nawigacji, lecz była przeznaczana dla zamożnych ludzi. Nie oznacza to jednak, że potwory te były czysto ozdobnymi elementami. Większość z narysowanych bestii pochodziła ze źródeł, które kartografowie uznawali za naukowe. Chcieli więc oni dokładnie przedstawić to, co żyło w morzu. Niektóre potwory na owych mapach są bardzo podobne do prawdziwych zwierząt. Wieloryby były zazwyczaj rysowane z głowami bestii, jako skrzyżowanie wilka i ptaka z kłami lub dużymi zębami i trąbkami wodnymi. Pomimo swojej ogólnie łagodnej natury, często przedstawiano je jako atakujące statki. Chociaż jest mało prawdopodobne, aby takie konfrontacje były częste, łatwo wyobrazić sobie, jaki narastał strach, gdy marynarz zauważył grzbiet wieloryba wynurzający się z wody ponad jego statek. Niewykształceni marynarze również byli źródłem wiedzy dla artystów i pisarzy próbujących opisać życie w oceanie. Tak więc ich raporty o potworach, od śpiewających syren, które zwabiają żeglarzy do skoku do morza, po przypominające homary ośmiornice oraz różne węże i robaki, stały się podstawą tekstów historii naturalnej i rysunków na mapach. Mapy te pomogły następnie uwiecznić życie tych stworzeń, ponieważ zainspirowały podróżników do potwierdzenia ich istnienia.
Jednak pod koniec XVII wieku morskie potwory zaczynają znikać z map. Europejskie rozumienie nauki rosło, a prasa drukarska ułatwiała rozpowszechnianie realistycznych obrazów. W miarę postępu technologii wraz z postępem naszego rozumienia oceanów i nawigacji, większy nacisk położono na zdolność człowieka do poruszania się po oceanach i prowadzenia handlu morskiego. Ilustracje potworów odzwierciedlające niebezpieczeństwa nie zniknęły od razu z map z XVII wieku. Z czasem stały się rzadsze, a obrazy statków stały się bardziej powszechne. Na mapach wciąż były ilustracje, ale były one o wiele bardziej pragmatyczne. Statki wskazywały obszary bezpiecznego przejścia, rysunki ryb i wielorybów wskazywały dobre łowiska. Na jednej mapie z początku XVII wieku przedstawiono, jak zabić i przetworzyć wieloryba. Wieloryby, największe stworzenia w oceanie, nie są już potworami, ale raczej naturalnymi morskimi stworzeniami, z których można było pozyskiwać produkty. Więc kiedy dowody wskazują na to, że na przestrzeni wieków straciliśmy poczucie tajemniczości oceanów, dopiero w 2013 roku sfilmowano gigantyczną kałamarnicę czy 4,5-metrowego rekina wielkogębowego. W dalszym ciągu oceany skrywają niezliczone tajemnice. Możliwe jest więc, że w otchłaniach faktycznie żyją potwory i bestie, które u średniowiecznych i renesansowych żeglarzy wywoływały strach. W oceanach być może czają się krakeny, ogromne węże morskie i przerażające chimery. Wszak o głębinach oceanów wiemy bardzo niewiele. Pozostaje pytanie, czy kiedyś odnajdziemy morskie potwory, o których krążą legendy? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.